Cześć moi kochani, witam was w kolejnym odcinku. Będą się przynajmniej raz w tygodniu pojawiały u mnie odcinki z dekami. Taki mam zamiar, jeszcze nie wiem w jakie dni. Ale dzisiaj sobie przetestuję deck, który na pewno wielu z was ze mną się zgodzi, że w poprzednim sezonie miażdżył, miał duże win ratio, dosyć często był grany. Ja sam chyba na piętnaście walk przegrałem tylko jedną, więc coś to musi znaczyć. Ale zanim wam pokażę deck, pamiętajcie, żeby zostawić łapeczkę, żeby zostawić suba, bo naprawdę ożywiamy to wszystko. Pamiętajcie, że gramy Royal League Teamów, live'y są na YouTubie, następna jest w niedzielę, więc zapraszam was serdecznie na godzinę osiemnastą, już piątą rundę będziemy grać. Oraz jeszcze jedno, pamiętajcie o kodzie twórcy, jeżeli cokolwiek kupujecie, dziękuję za wsparcie. Dobra, więc za chwilę przejdziemy do tego deku, ale najpierw sobie zmarnuję klucze. Muszę sobie te skrzyneczki otworzyć, bo mi tutaj zalegają. Wiem, że na silvery nie ma co ich używać, ale ja często za gemy otwieram, a te klucze i tak mi przepadają. Więc trzy klucze jak zmarnuję sobie na silvery, nic mi się nie stanie, będę sobie za chwilkę je znowu tam gdzieś zdobywał. Dobra, więc deck, który w poprzednim sezonie był dosyć mocny, to był właśnie Golem Klon. I ten deck mi się naprawdę sprawdzał w poprzednim sezonie. Nie wiem, jak w tym sezonie to będzie wyglądało. Postaram się nim zagrać teraz na odcinku. Mam nadzieję, że wypadnę dobrze, bo ja przeważnie na odcinkach wypadam słabo. No dobra. Mam posprzątane i pójdziemy na pierwszą walkę szybciutko, żeby nie przedłużać. Zobaczmy, dobrze. Chyba z jakimś Ukraińcem gram. Może batsami zaczniemy. Na razie sobie z zapiki zostawię. Oha. O, jest witchka. Dobra, to ja tak. Najpierw zacznę. On będzie chyba na golema grać. Tak mi się zdaje, że to będzie, nie, Mega Knight. Ja pierdykam i już zostaje niezłe lanie. No szybko, szybko mnie tutaj przyczaił. Dobra, trzeba, no spokojnie będzie to. Ten Mega Knight źle tym Prince'em. Dobra, źle tym Prince'em zacząłem. Bo gdybym tym Prince'em zaczął od razu na lewą stronę, bardziej na lewą stronę dał wyżej, to ten Mega Knight, hmm, no była szansa to wybronić. Teraz nie mam wyjścia. Teraz nie mam wyjścia. Trzeba będzie to szybko ogarniać. No nie mam wyjścia, muszę. Wieżę stracę. To jest bardziej niż pewne. Kurczę, ten Mega Knight mnie tam sprząta. No niestety. <laughs> Pierwsza walka mi tutaj nie wyjdzie, jeszcze mam mini pekę. No dobra. Pierwsza walka mi nie poszła kompletnie.
Więc y, lipa straszna. Może mi się coś teraz w podwójnym eliksirze uda zmontować. No ale w poprzednim sezonie szło. Dobra, trafiłem na taki deck, no, który jest nie do wybronienia. No, no, jest do wybronienia, tylko nie dla mnie. Mm-hmm. Dobra, zobaczmy. Co my tutaj... Pewnie zaraz znowu mega. Jeszcze ma Walkirię. Ej, co to jest za deck? No nie, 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 nie. Kompletnie nie mam. Kompletnie nie mam tam podskoku. No nie mam podejścia pod ten deck kompletnie. Niestety. Lipa! Lipa! Co on tam miał w tym deku? Wszystko. A, dobra. No nic, trzeba, trzeba będzie drugą walkę zrobić tym klon golemem. Zobaczmy, czy się uda. Wiecie co? Ja tu od razu... O kurde! No nieźle. No nieźle. Wystartowałem znowu. To będzie żenada odcinek. To będzie żenada odcinek. Dobra, strzałki chociaż. Zobaczmy, co on tam. Może nie tak źle. Może nie będzie tak źle. Dobra, udało się. Jednak nie tak źle. On jeszcze bowler na lustrze. Udało się. Udało mi się wygrać. Dobra, nie jest tragedia, bo się wystraszyłem tym balon, ale chyba coś tutaj z tym kolesiem było nie tak. Dobra. Przynajmniej udało się wygrać i lecimy do kolejnej walki. No nie, tamta pierwsza walka to ten deku Valkyria, Mini P K, Mega Knight, Piecyk, to... Dobra, zobaczmy tak. Wypuścimy Night Witch. Hmm, czym on tam zagra? Mega Knightem, dobra. To ja się od razu tutaj zostawię.
Nie, Mega Knighta nie. Nie biorę tam Mega Knighta. A i teraz Bac jego. Szkoda. No jeszcze nie tak źle. Dobra, nie tak źle. Dobra, nie tak źle. Ale znowu jest grany Mega Knight beczka szkieletonów. To chyba będzie ten sezon, kiedy znowu będzie to dominowało, co? Dobra, zobaczmy. Teraz wypuszczam wabika, tak zwanego. O nie. Łyczkę. Hmm, hmm, hmm. Hmm. Mega Knight. Czy uda mi się zostawić? Dobra, mam strzałki. Dobra, ale ten Mega Knight porobi. Dobra, łyczka jest na wieży prawej. To jeszcze nie tak źle. Oho. Dobra, źle te strzałki rzucone. Bardzo źle te strzałki rzucone. Dobra, ale mam Prince'a. Najgorzej teraz. Najgorzej teraz. Ja, nie. Mega Knight to mnie denerwuje.
Nie! A, wkurzyłem się. Dobra, to jeszcze jedna walka. Mega Knight beczka. Denerwujące. Jak teraz spotkam Mega Knight beczkę, wyłączam grę. O, Grider, dobra. I co on będzie miał? Kanona albo Inferno Towera w deku oczywiście. No, spodziewałem się czegoś tutaj. Uderz, uderz chociaż raz do... Oj. Hmm. Dobra. No w tamtym sezonie to tym dekiem się grało naprawdę rewelacyjnie. Teraz trzeba się troszeczkę będzie napocić. Dobra, te bacy chyba tutaj mnie troszeczkę ochronią. Jest, tak, udało się, pięknie. Dobra, teraz on wystrzeli z armii tych... Nie. Uda się go zdjąć? Uda się. Ile jeszcze nie wyprowadziłem ataku. Dobra, poczekajcie, rozsiądę się inaczej. Dobra, teraz. O, ma firebola. Dobrze dla mnie. On na pewno... Zauważyliście, że jeszcze w żadnej walce nie użyłem klona? Jeszcze w żadnej walce nie użyłem klona. Jeszcze w żadnej walce nie użyłem klona. Dobra, teraz może jest ten czas. Może teraz jest ten czas. Klon. Pięknie, dobra. W końcu mi się... Ja zaraz dopiero zorientowałem się po tych tylu walkach, że ja tu klona jeszcze miałem.
Proszę, tam strzałki mi tego nie zjadą. Na siedemnaście H P. Uda mi się szybko przetasować do jakiegoś... Uda mi się przetasować tam, żeby było te strzałki. Nie. No dobra, siedemnaście H P mi zostało. Kurde, ja dopiero się zorientowałem teraz, że jeszcze klona miałem. Ja żadnego klona nie użyłem, nie byłem w stanie użyć podczas tych wcześniejszych walk. Chyba nie użyłem, nie? No dobra, ale ten deck naprawdę miał dosyć dobre statystyki w poprzednim sezonie, z tego co widziałem. W tym sezonie nie wiem, yy, więc wyszłem chyba na zero. Dwie przegrane, dwie wygrane, sami ocencie. Ale będę się starać teraz szukać formy, będę się szuka, yy, szukam formy. Szukam też deków, które mogę Wam pokazywać, więc piszcie mi w komentarzach, jakie Wy deki planujecie na ten sezon i będziemy próbować coś razem znaleźć. Więc na razie to tyle, do zobaczenia w kolejnym odcinku.